Witam. Kolejny pyszny pomysł. Babka majonezowa. pięć całych jaj w rozmiarze L. Do tego szczypta soli, jeden cukier wanilinowy oraz sto sześćdziesiąt gramów cukru zwykłego. Z podanych składników robimy puszystą pianę. U mnie wszystko ubijało się około ośmiu minut. Gdy mamy już piękną, puszystą masę, ja tutaj przestaję używać miksera, resztę będę mieszała rózgą. Przesiewamy sto dwadzieścia gramów mąki pszennej, sto gramów mąki ziemniaczanej, półtora łyżeczki proszku do pieczenia. Dodajemy skórkę startą z jednej cytryny. Wszystko dokładnie mieszamy. Robimy to bardzo delikatnie. Okrężnymi ruchami napowietrzamy nasze ciasto. Na samym końcu dodajemy siedem łyżek majonezu. Ważne, żeby majonez nie był prosto z lodówki, tylko miał temperaturę pokojową. W przepisie jeszcze dodatkowo był budyń, jeden waniliowy bądź śmietankowy. Ja ten budyń pominęłam i po upieczeniu babka wyszła pyszna, delikatna. Więc kwestia wyboru, czy chcecie dodać budyń, czy nie.
Gotowe ciasto przelewamy do przygotowanej wcześniej foremki wysmarowanej masłem i delikatnie opruszonej bułką tartą. I teraz wkładamy ją do piekarnika nagrzanego do stu siedemdziesięciu stopni i pieczemy około godzinę do suchego patyczka. Ważne, żeby na końcu sprawdzić patyczkiem w kilku miejscach, czy dobrze nam się dopiekła. Babkę mamy pięknie upieczoną i teraz zdejmujemy foremkę. Jeden z najprostszych i najpyszniejszych przepisów na babkę. Ja tylko delikatnie opruszyłam cukrem pudrem i gotowa. Cytrynowa, pyszna, delikatna. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Czekam na Wasze komentarze po upieczeniu babeczki i życzę smacznego.